Zapraszamy teraz na scenę prezesa Stowarzyszenia Szukamy i Ratujemy, pana Jacka Mateckiego.
Szanowni Państwo, goście zaproszeni, ratownicy, żołnierze, koleżanki i koledzy. E, dzisiejszy dzień e, ma pokazać i pozwolić nam e, wzajemnie się poznać, pokazać potencjał e, współpracy służb zawodowych z ochotnikami. E, ten potencjał już wielokrotnie pokazywaliśmy, ćwiczyliśmy i wykorzystywaliśmy podczas wielu akcji poszukiwawczo-ratowniczych prowadzonych w naszym regionie. To jest i ma być dzisiaj okazja do tego, aby lepiej się poznać, aby poznać potencjał każdej ze służb oraz przećwiczyć i wypracować możliwości wzajemnej współpracy. Bardzo dziękuję za niezwykle przychylne nastawienie władz miasta, powiatu i do naszego stowarzyszenia, i do inicjatywy organizacji dzisiejszych obchodów. E, dlatego, że bez waszego wsparcia, bez, nie ukrywajmy, też pieniędzy od was, my niewiele możemy zrobić. Jesteśmy ochotnikami, wolontariuszami. Wszystko to, co dzisiaj mamy, co, w co dzisiaj jesteśmy wyposażeni, również to, w czym dzisiaj e, e, chodzimy, jesteśmy ubrani, zawdzięczamy waszej przychylności i woli e, współpracy. Stąd mogę tylko prosić i uśmiechać się do was e, o to, by e, taka atmosfera przychylności nadal trwała, e, żebyśmy nadal mogli się do was zwracać i liczyć na, e, na wasze wsparcie. E, kiedy powstawaliśmy e, niespełna dwa lata temu, i słusznie myślę, wszystkie służby troszeczkę na nas patrzyły ostrożnie jak na jeża. Jakaś tam grupka pasjonatów, która chce latać i, i uważać się za jakichś turboratowników. Dziś wiem, bo widzę to i rozmawiam z wami, nastawienie do stowarzyszenia Szukamy i Ratujemy jest coraz bardziej przychylne, coraz bardziej profesjonalne. Współpraca z zarówno ostrowską policją, jak, jak i okolicznymi komendami jest wręcz wzorowa. My zawsze podkreślamy, że będziemy działali na wasze polecenie, na waszą prośbę. Nigdy nie chcemy was zastąpić, ale chcemy was wspierać i fajnie, że tego wsparcia od nas też oczekujecie i je wykorzystujecie.
Podobnie jak na ostatnich manewrach na Nocnym Tropicielu, zakończę słowami, które usłyszałem od was, od ratowników, od strażaków U S P. Im więcej potu przelanego na ćwiczeniach, tym mniej krwi wylanej w boju. I tego wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.
Panie prezesie, prosimy jeszcze o pozostanie na chwilkę na scenie i no, o tak zwane, mm, popros- poprosimy o otwarcie oficjalne obchodów.
W takim razie oficjalnie obchody pamięci osób zaginionych i poszukiwanych, pierwsze w Ostrowie, uważam za otwarte.
Szanowni Państwo, dziękujemy wszystkim za uwagę. Obchody już ruszyły, oficjalnie zostały otwarte przez pana prezesa. Natomiast już za moment zaprosimy do oglądania sprzętu prezentowanego podczas pikniku. Natomiast do sali wykładowej tutaj w ośrodku Ostrowskim Centrum Kultury przenie-, przeniesie się już panel dyskusyjny, gdzie nastąpi wymiana doświadczeń i prelekcje zaproszonych gości. Natomiast na naszej scenie będą odbywały się także rozmowy prowadzone przez panią Martę Popławską. O godzinie dziesiątej nasza scena zamieni się w studio. Podczas tych rozmów będziemy również zapraszać gości i wypytywać ich o bardzo szczegółowe rzeczy związane z ratownictwem, poszukiwaniem i ogólnie rzecz biorąc tym, co wiąże się z bezpieczeństwem. Proszę Państwa, w tej chwili zapraszamy wszystkich uczestników konferencji do Ostrowskiego Centrum Kultury, bo tam również około godziny dziesiątej rozpoczną się pierwsze panele.